Cześć kochani, pozdrawiam Was serdecznie z Wałbrzycha. Przyjechałam tutaj dzisiaj razem ze swoim mężem po samochód. Po co? Dowiecie się już niedługo. W każdym bądź razie jestem, jak widać, nieumalowana, roztrzepana. Jechaliśmy tutaj parę godzin, nie powiem ile dokładnie. Powiem tylko, że 440 km od naszego domu. Po ten konkretny samochód, który sobie upatrzyłam i który do tego, co chcę robić, najlepiej się nam wydaje, że pasuje. Kochani, powiem Wam tak, jestem w Wałbrzychu po raz pierwszy. Powiem Wam, że nawet mi się to podoba, o dziwo. Lubię takie klimaty. Nie lubię blokowisk. Jest tu tego troszkę, ale ogólnie ma, kurczę, jakiś taki swój dziwny charakter, który ciężko mi określić i nazwać. Jeśli jesteście z Wałbrzycha lub znacie to miasto, podzielcie się uwagami co do tego miasta. Mi się podoba. Powiedzcie, co jest tu fajnego, czego tu nie polecacie. Może następnym razem, bo samochód już jest zaklepany, więc będziemy tu wracać po niego. Fajnie by było wiedzieć, gdzie coś zjeść, może coś zobaczyć, skoro i tak idziemy tyle kilometrów. Więc czekam na wpisy wasze pod postem. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się.